Najpierw doniesienia w sprawie Marka Kondrata, a teraz to. Kolejna gwiazda dołącza do obsady Lalki. Chociaż wciąż nie poznaliśmy wszystkich aktorów, którzy zagrają w nowej ekranizacji Lalki, producenci sukcesywnie odsłaniają następne karty. Właśnie ujawniono, że do Marcina Dorocińskiego, Kamili Urzędowskiej i Marka Kondrata dołączy kolejna gwiazda polskiego kina. Wiadomo też, w jaką rolę wcieli się artystka znana z wielu kinowych przebojów. Producenci nowej Lalki ogłaszają kolejne gwiazdy. Wiadomość o powstaniu kolejnej ekranizacji słynnej Lalki autorstwa Bolesława Prusa wywołała wśród fanów kina spore poruszenie. Proza cenionego pisarza była już dwukrotnie przenoszona na taśmę filmową. Po raz pierwszy zrobił to Jerzy Has w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Wtedy to w rolę Stanisława Wokulskiego wcielił się Mariusz Dmochowski, a Izabelę Łęcką zagrała Beata Tyszkiewicz. Dekadę później w telewizji został wyemitowany serial Party na powieści. W produkcji wyreżyserowanej przez Ryszarda Bera Wokulskim został Jerzy Kamas, Łęcką, Małgorzata Braunek. Teraz przyszedł czas na uwspółcześnioną adaptację. Wiadomo już, że tym razem główną rolę męską zagra Marcin Dorociński, a żeńską Kamila Urzędowska. Maria Dębska dołącza do obsady nowej Lalki. Poza tym nie zabraknie także innym znakomitych artystów. Udział w filmie Macieja Kawalskiego potwierdziła także Maja Komorowska, Agata Kulesza oraz Andrzej Seweryn i wracający po ponad dwóch dekadach z aktorskiej emerytury Marek Kondrat. To jednak nie koniec niespodzianek. Właśnie ujawniono, że dotychczasową listę gwiazd uzupełni Maria Dębska. trzydziestolatka ma wcielić się w postać Kazimiery Wąsowskiej. O wszystkim aktorka poinformowała za pośrednictwem mediów społecznościowych. Dla jednych femme fatale, dla innych jedyna niezależna i nowoczesna kobieta w powieści Prusa. Wąsowska i Wokulski? Para idealna. Skandal? Bardzo proszę. Do zobaczenia w kinie, przekazała na swoim profilu. Kim jest Maria Dębska? Maria Dębska jest dzisiaj jedną z najbardziej rozchwytywanych aktorek w Polsce.
trzydziesticzterolatka na dużym ekranie zadebiutowała w filmie Moje córki krowy, nakręconym przez swoją sławną mamę, Kingę Dębską. Potem miała okazję pojawić się w głośnym obrazie Marcina Wrony. Od tego czasu artystka otrzymuje coraz więcej propozycji i można oglądać ją nie tylko w ambitniejszych produkcjach, ale także przebojowych tytułach, takich jak Listy do M czy Pech to nie grzech. Jak sprawdzi się w nowej ekranizacji Lalki?